Witaj. W tym filmie chciałbym Ci opowiedzieć, jak na podstawie pewnej informacji, gdzie leży kąt oraz w szczególności w której ćwiartce oraz znajomości jednej z jego funkcji trygonometrycznych wyznaczyć pozostałe. Mamy tutaj takie zadanie. Wiemy, że alfa należy od 0 do 90 stopni, czyli jest to pierwsza ćwiartka układów współrzędnych oraz wiemy, że sinus alfa równa się 2/3. Ile wynosi cosinus, tangens i cotangens. Jak to zrobić? Tutaj myślę najbardziej takie jasne i logiczne podejście jest w pierwszej kolejności skorzystać z jedynki trygonometrycznej. Jedynka trygonometryczna, być może najważniejszy wzór w trygonometrii, a na pewno jeden ze zdecydowanie najważniejszych, czyli sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa równa się 1. Wiele osób ma takie podejście, szczególnie wśród maturzystów, że no nie muszę pamiętać tego wzoru, bo on jest w tablicach matematycznych. Tak, to prawda, jest w tablicach matematycznych. Natomiast jeśli go znacie, albo przynajmniej wiecie, że coś takiego właśnie jest, to wtedy dużo szybciej wpadniecie na to, że w danym zadaniu trzeba to zastosować. Jeśli nie macie zielonego pojęcia, że taka zależność istnieje, to będziecie wertować tablice matematyczne podczas matury, szukając jakiegoś wzoru, który was uratuje. Zanim go znajdziecie, może chwila minąć. Na pewno też się troszkę zdenerwujecie pewnie szukając go, no i stracicie całą masę czasu. A to nie jest skomplikowany wzór. Sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa równa się 1. Wiele zadań maturalnych można rozwiązać, w zasadzie opierając się na tym wzorze. Także warto go znać. No to co? Podstawmy to, co wiemy. Sinus alfa to jest 2/3, czyli 2/3 do kwadratu plus cosinus kwadrat alfa równa się 1. Czyli przenosząc od razu na drugą stronę, cosinus kwadrat alfa równa się 1 minus 2/3 do kwadratu to 4 dziewiąte. Czyli to jest 5 dziewiątych. Czyli cosinus alfa, tutaj pamiętamy, zawsze mogą być w funkcji kwadratowej, jakby, no bo to w pewnym sensie jest funkcja kwadratowa. Jak podstawimy t pod cosinus, to konkretnie będziemy mieć funkcję kwadratową. W funkcji kwadratowej, jeśli mamy deltę większą od zera, no to mamy dwa różne rozwiązania. I tutaj zawsze będzie właśnie w takiej sytuacji, w tym wypadku będą dwa różne rozwiązania i musimy o tym pamiętać, że to nie tylko pierwiastek z 5 przez 3 po spierwiastkowaniu, ale również cosinus alfa może się równać minus pierwiastek z 5 przez 3. Wiele osób o tym zapomina i potem ma źle rozwiązane zadanie, więc to koniecznie trzeba pamiętać. Ewentualnie warto może sobie przenieść, po prostu policzyć deltę i wtedy nic nie przegapimy.
Natomiast które z tych rozwiązań tutaj jakby jest poprawne? My wiemy, że alfa jest w pierwszej ćwiartce. Jest taki wierszyk, który też dobrze jest mniej więcej znać, czyli który brzmi tak. W pierwszej ćwiartce wszystkie są dodatnie. W drugiej tylko sinus, w trzeciej tangens i cotangens, a w czwartej cosinus. Możemy pamiętać ten wierszyk i wtedy jesteśmy w pierwszej ćwiartce, wszystkie są dodatnie, czyli to jest rozwiązanie poprawne. Czyli tutaj mielibyśmy szczęście, gdybyśmy zapomnieli o tym rozwiązaniu, bo ono nie byłoby poprawne. Ale bez problemu za chwilę pokażę przykład, w którym zapominanie o tym drugim rozwiązaniu no, prowadzi do katastrofy. Dobra, czyli mamy sinus, już otrzymaliśmy jakby z góry. Mamy cosinus, chcemy znać tangens. Jak najprościej policzyć tangens? No to pamiętamy, że tangens alfa to jest sinus alfa przez cosinus alfa. Albo przynajmniej staramy się o tym pamiętać. To też jest prosta zależność, którą łatwo zapamiętać. Podstawiamy teraz sinus alfa 2/3 przez cosinus alfa pierwiastek z 5 przez 3. To jeśli nie widzimy tego od razu, to możemy sobie odwrócić 2/3 razy 3 pierwiastki z 5 i wtedy skracamy trójki, równa się 2 przez pierwiastek z 5 lub jak kto woli, usuwając niewymierność z mianownika, będzie 5 przez 2 pierwiastki z 5. Tutaj o co mi chodziło? Nie trzeba w sumie odwracać. Jak mamy taki ułamek piętrowy, to licznik z górnej części tego ułamka upraszczamy z licznikiem z dolnej części, a mianownik z górnej części z mianownikiem z dolnej części. To de facto upraszczanie tych mianowników to tak jak rozszerzanie. Rozszerzmy sobie ten licznik przez 3, czyli pomnóżmy przez 3, mianownik też wtedy mnożymy przez 3 i wychodzi nam 2 przez pierwiastek z 5. Oszczędzamy chwilę czasu. Jeśli mamy takich obliczeń dużo, to czasem się opłaca. Dobra, wyznaczyliśmy tangens alfa 2 pierwiastki z 5 przez 5. Jeszcze potrzebujemy cotangens alfa. No i tu jest jeszcze prostszy wzór. Cotangens alfa, wszędzie tam, gdzie oczywiście jest określony, równa się 1 przez tangens alfa. Czyli 1 przez to. 1 przez 2 pierwiastki z 5 przez 5. Tu jest główna kreska ułamkowa. To jest po prostu 5 przez 2 pierwiastki z 5. Mamy niewymierność w mianowniku, ale 5 to jest pierwiastek z 5 do kwadratu. Więc możemy je wygodnie uprościć. Z tego zostanie nam 1, a z tego nam zostaną pierwiastek z 5.
Czyli będzie pierwiastek z 5 przez 2, co zresztą widać tutaj. Jak tangens był 2 przez pierwiastek z 5, to cotangens będzie pierwiastek z 5 przez 2. Więc to był taki standardowy przykład. Za chwilę zrobimy podobny, tylko z wykorzystaniem jakby może troszkę innych danych, może trochę innych informacji. Ok, teraz kolejny przykład. Mamy trochę inne dane. Zamiast sinusa mamy dany tangens, ale w zasadzie w tym zadaniu wszystko się sprowadzi do tego samego. Mamy informację, że alfa należy od pi do 3 drugich pi. Co to pi? To musimy tutaj pamiętać. To jest miara radianowa. Pi to jest 180 stopni. Czyli to jest od 180 stopni do 3 drugich razy 180 to jest 270 stopni. Czyli de facto trzecia ćwiartka z wierszyka możemy pamiętać, że w trzeciej tylko tangens i cotangens są dodatnie, więc tutaj tangens ok, cotangens. Skoro tangens jest różny od zera, to znaczy, że tangens istnieje. Cotangens to jest tylko 1 przez tangens, czyli tak naprawdę odwrotność, to jest 4 trzecie. Sinus i cosinus. Sinus i cosinus. Tutaj znowu jedynka trygonometryczna oraz fakt, że tangens to jest sinus alfa przez cosinus alfa. Z tego będę wychodził. To się równa te 3 czwarte, czyli możemy przemnożyć na krzyż, albo nawet nie, nie mnóżmy na krzyż. Mnóżmy po prostu przez cosinus alfa. To wtedy nam wychodzi sinus alfa równa się 3 czwarte cosinus alfa. Jedynka trygonometryczna, czyli sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa równa się 1. Nie znam ani sinusa, ani kosinusa, ale wiem, jaka jest między nimi zależność. To ja mogę podstawić tę zależność. Sinus równa się 3 czwarte kosinusa, czyli tu będzie 3 czwarte cosinus alfa do kwadratu plus cosinus kwadrat alfa równa się 1. Podnoszę to do kwadratu, to jest 9 szesnastych cosinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa równa się 1. Dodaję, mogę dodać, to są wyrazy podobne. Jedynka, czyli 16 szesnastych plus 9 szesnastych, to 25 szesnastych cosinus kwadrat alfa równa się 1.
Kontynuować będziemy tutaj. Czyli co? Mnożę przez 16 25, żeby się pozbyć stałej. I mam cosinus kwadrat alfa równa się 16 25. Czyli cosinus alfa, pamiętamy o dwóch możliwych rozwiązaniach, to się równa 4 piąte lub cosinus alfa równa się minus 4 piąte. Z wierszyka możemy pamiętać, że w tej są tylko tangens i kotangens dodatnie. Natomiast ja też preferuję coś, co jest dużo bardziej ogólne, dużo, dużo bardziej, w dużo większej ilości rzeczy pomaga, chociażby ja na przykład nie znam na pamięć wzorów redukcyjnych, ponieważ ja znam wykresy sinusa i kosinusa. I z tego sobie wszystko widzę, jakie są wzory redukcyjne oraz wiele innych rzeczy. Nie mam tu niestety kratek, bo jakby rysowanie, o, narysujmy sobie kosinusa, żeby sprawdzić, czy on jest tam ujemny, czy dodatni. Co musimy pamiętać? Jakby, jak mam zeszyt w kratki i tu warto mieć, to pierwsza kratka to jest pi szóstych. Potem jest 2 razy pi szóstych, czyli pi trzecich, ale ważniejsze jest tutaj 3 razy pi szóstych, czyli pi drugich. Dalej mam po kolejnych trzech kratkach mam pi, po kolejnych trzech mam 3 drugie pi i mnie interesuje właśnie ten odcinek tutaj. Ale jeszcze sobie przedłużę, żeby cały okres tutaj narysować. Powiedzmy, tu jest 2pi. A tutaj pierwsza kratka to jest 1 druga, a druga kratka to jest 1. I co ja wiem o kosinusie? On zaczyna się w jedynce. Dla zera jest równy 1. Co dalej? Następnie sobie lubię zaznaczyć właśnie jakby kolejne istotne punkty, przez które on przychodzi. I ja to pamiętam tak. Dwie kratki dalej jest dwie kratki w prawo, jedna kratka w dół. Czyli tutaj w pi trzecich on osiąga wartość 1 drugą. Następnie jedna kratka w prawo, jedna kratka w dół i w pi drugich jest 0. Jedna kratka w prawo, jedna kratka w dół i w pi drugich jest minus 1 druga. I tu jeszcze mamy minus 1. Następnie dwie kratki w prawo, jedna kratka w dół i w pi mamy minus 1. Dwie kratki w prawo, jedna kratka w górę, bo od jedynki, od minus jedynki będzie nam się odbijał. I zawsze jak się odbija, to tak powoli się odbija, że jakby dopiero po dwóch kratkach się w prawo się idzie jedną kratkę w górę. To oczywiście, czy w dół. To oczywiście nie jest jakieś ładne matematyczne uzasadnienie, natomiast to jest prosta zasada.
Dwie kratki w prawo, jedna w dół, jedna kratka w prawo, jedna w dół, jedna kratka w prawo, jedna w dół, dwie kratki w prawo, jedna w dół, dwie kratki w prawo, jedna w górę, jedna kratka w prawo, jedna w górę, jedna kratka w prawo, jedna w górę, dwie kratki w prawo, jedna w górę. I teraz muszę tylko przez te kratki narysować kosinusa. No i tutaj troszkę przesadziłem z wysokością. Mniej więcej tak wygląda kosinus na odcinku od 0 do 2pi. A kosinus jest okresowo w okresie 2pi, więc następne rysujemy tak, jakbyśmy byli tutaj. Dokładnie tak samo. No i co? Ja się zastanawiam, czy kosinus tutaj jest ujemny, czy dodatni. Trzecia ćwiartka od pi do pi 3 drugie pi jest ujemny. Czyli to jest nasze rozwiązanie. Jeśli zapomnieliśmy o tym, że tu mogą być dwa różne wyniki i napisaliśmy tylko ten i nie zwróciliśmy uwagi na znak, czyli zaznaczyliśmy, że kosinus alfa równa się 4 piąte, mamy źle rozwiązane zadania, powinniśmy dostać za to 0 punktów. Teraz już mam kosinusa. Jak ja wyznaczę sinusa? Sinus alfa, wracam do tego, co było tu powiedziane, to jest 3 czwarte kosinus alfa. Czyli to jest po prostu 3 czwarte razy minus 4 piąte. Czwórki się upraszczają, wychodzi sinus alfa równa się minus 3 piąte. To może sobie od razu narysujmy wykres sinusa, żeby sobie uświadomić, że tak, tutaj też się zgadza, sinus też będzie ujemny. Zasada panuje dokładnie taka sama jak w kosinusie, tylko z innego punktu zaczynamy. Tutaj mamy kosinus alfa, tutaj będziemy mieć sinus alfa. Tutaj 1 druga, 1, minus 1 druga i minus 1. O, może troszkę, troszkę wyżej, żeby troszkę równiej wyszło. I tutaj mam pi szóstych. Następne dwie kratki pi drugich, mniej więcej idzie tak samo. O, może tutaj. Tutaj wychodzi pi. Tutaj kolejne trzy kratki, mam 3 drugie pi. Kolejne trzy kratki, mam 2pi. W sinusie zaczynam od punktu 0, 0, czyli dokładnie tutaj. Następnie od 0 to zawsze o jedną kratkę będę w górę lub w dół szedł. Tutaj idę w górę, czyli co? Jedna kratka w prawo, jedna w górę. Następnie, jak już się zbliżam do jedynki, to trochę wolniej, czyli dwie kratki w prawo, jedna w górę. Następnie odbijam się, dwie kratki w prawo, jedna w dół. Jedna kratka w prawo, jedna w dół. Jedna kratka w prawo, jedna w dół. Dwie kratki w prawo, jedna w dół. Odbijam się, dwie kratki w prawo, jedna w górę. To będzie tutaj. I jedna kratka w prawo, jedna w górę. No i teraz rysuję przez te kratki.
No i to jest mój sinus na odcinku od 0 do 2pi. Sinus również jest okresowy w okresie 2pi, czyli następną część jakby będę rysował tak, jakbym dokładnie w tym miejscu zaczynał. No i co? No i tutaj patrzę znowu na ten odcinek od pi do 3 drugie pi. Sinus ujemny, czyli widzę, że tak, to rozwiązanie się zgadza. No i w ten sposób mogę tutaj sobie z tą sytuacją poradzić. Dobra. No myślę, jeśli chodzi o takie standardowe zadanie, no to tutaj sobie przerobiliśmy porządnie. Jeśli coś by było jeszcze niewystarczająco wyjaśnione, to zapraszam do dodawania komentarzy i jakichś zapytań, chętnie na nie udzielę odpowiedzi. Zapraszam też do ćwiczenia w geście. Dziękuję.